Mank to nowy film biograficzny na Netflixie. Reżyserem tegoż filmu jest David Fincher. Pewnie go kojarzysz chociażby z Podziemnego Krągu, Obcy trzy albo siedem lub Social Network. I tak, tym razem David Fincher również zabrał się za biografię. I może zacznę od rzeczy, które mi się bardzo, bardzo podobają. Film jest czarno-biały i zrealizowany w starym stylu. Co to znaczy? Ujęcia, przejścia, wszystko to jak najbardziej nawiązuje bardzo do filmu Orsona Wellesa. Obywatel Kane oczywiście. Czemu? Ponieważ Herman Mankiewicz, tutaj dostajemy tak naprawdę wycinek jego życia. Moment, kiedy właśnie pisze scenariusz do Obywatela Kane'a, które, którego to Orson Welles będzie reżyserował i zagra w nim rolę główną. I w tej roli jest Gary Oldman. I przyznam szczerze, że Gary Oldman aktorem dobrym jest. No, co tutaj dużo mówić. Nie będę wyważał otwartych drzwi mówiąc, Gary Oldman jest super. On jest świetny, ale w tej roli no nie spodziewałem się, że zejdzie poniżej przynajmniej poziomu dobrego, a jest rzeczywiście bardzo dobry. Wszelkiego rodzaju rzeczy, jego postać, jego ten wyprany alkoholik, scenarzysta, jest naprawdę wszelkiego rodzaju detale są tak wycyzelowane, że coś pięknego. Nawet sam mm, Gary Oldman mówił do Davida Finchera, słuchaj, nałożymy mnóstwo makijażu, jakieś prostetyki, jakieś sztuczne ciało i tak dalej, żeby wyglądał jak, jak Mankiewicz. A David Fincher mówi nie, nałożymy tylko i wyłącznie potrzebny makijaż, nie będziemy dokładać dużo rzeczy. Chodzi o to, żeby twoja mimika, twoje fizis pokazało jak najwięcej. Żebyś mógł jak najbardziej pokazać sobą, zagrać tego Mankiewicza, a spokojnie jego tusza i tak dalej, to już jest y, sprawa mm, drugorzędna. I rzeczywiście mm, Gary Oldman jest rewelacyjny. Brawko. Czemu teraz się pojawił ten film? Tak troszeczkę skaczę, ale mm, przeważnie listopad oraz grudzień to są filmy, które będą nominowane do Oscara. W tym roku mamy sytuację bardzo dziwną i nawet filmy z Netflixa, z Amazon Prime i tak dalej, i tak dalej będą mogły kandydować do Oscara. Więc tutaj domyślam się, że moment wypuszczenia tego filmu jest nieprzypadkowy. A ty, skoro kochasz recenzję, pamiętaj o trylogii prawdziwego kinomana. Po pierwsze łapka w górę, po drugie sub, po trzecie dzwonek z opcją wszystko, gdyż publikuję kilka razy w tygodniu, więc aby być na bieżąco, naduć dzwonek. Mówiłem, że film jest zrobiony w starym stylu. Oczywiście powolne, długie ujęcia, przenikania. Tutaj się nikomu nie spieszy, jak najbardziej. O, film nawiązuje jak najbardziej do, tej, do, do tego yy, dzieła. Według wielu krytyków uznawany za najlepszy film w historii kina. Obywatel Kane z Orsonem Wellesem. Jeżeli nie widziałeś, wrzucę link w, w opisie, możesz sprawdzić, jak ten film po wielu, wielu latach się ogląda. I nawet taka ciekawostka, w kinie jest, no teraz już coraz mniej, albo teraz mamy opcję cyfrową, ale dawniej tutaj w rogu był pokazywany taki znacznik. To był sygnał dla osoby, która puszcza filmy, dla projektoranta, nieważne, że w tym momencie trzeba włączyć drugi projektor z taśmą filmową, żeby się ładnie zazębiło. Nawet takie szczegóły są. Dźwięk I tutaj mam największy problem, gdyż David Fincher sam powiedział, ok, dźwięk nagrywamy tak samo. Teraz, kiedy mamy nowoczesną oczywiście technikę, wszystko dostępne, mamy po trzydzieści dwie ścieżki, każdy dźwięk, aktor osobno, efekty, efekty dźwiękowe osobno, muzyka osobno. Tutaj David Fincher stwierdził, że to wszystko zmieścimy na jedną, na jedną ścieżkę, razem zmontujemy. Trent Reznor, który odpowiada za, za muzykę, naprawdę zrobił dobrą, dobrą sprawę, ale spokojnie, film jest zmiksowany do pięć jeden, więc jak oglądasz Dolby Surround, spokojnie dasz radę. Nie do końca mi się to podobało. Czasami miałem wrażenie, że muzyka jest za głośno. Że rzeczywiście troszeczkę przeszkadza to, żeby usłyszeć w pełni te dialogi i przyznam szczerze, raziło mnie to. Natomiast wszelkiego rodzaju te smaczki, które w tym filmie mamy z racji tego, jak jest zrealizowany, oczywiście, że tak. Bardzo mi się to podobało, bardzo w ciekawy sposób David Fincher stylistycznie ujął ten film i jak najbardziej brawko mu za to. Bardzo się cieszę. Aktorstwo? Oczywiście, że tak. Jak najbardziej mówiłem wcześniej, Gary Oldman jest rewelacyjny i cała obsada, nawet chciałem powiedzieć w, w roli trzecioplanowej, ale nie, w roli drugoplanowej Charles Dance, którego no, pewnie możesz kojarzyć z różnego rodzaju seriali, Gra o Tron, filmu Bohater Ostatniej Akcji z Arnoldem i wielu, wielu innych. Rzeczywiście dobry, zacny, ciekawy, ciekawy aktor. Również fajnie się w to wszystko wciela. Każda rola jest, wydaje mi się, dobrze zrobiona, dobrze skomponowana. No może poza odtwórcą roli Orsona Wellesa. Wiem, że Orson Welles bardzo charakterystyczny miał, miał głos, czemu go w ogóle Hollywood w wieku dwudziestu bodajże czy trzydziestu czterech lat do, ściągnęło do siebie. Bardzo miał dobry, ciekawy sposób opowiadania. Gdy prowadził audycję radiową, w której tak naprawdę przedstawiał atak kosmitów na Ziemię, Wojna Światów się nazywało, to zrobił to na tyle sugestywnie, jego głos, jego efekty, efekty dźwiękowe, jakie używał, że ludzie wychodzili na, przed domy, na dwór, na pole, jak to woli, i patrzyli w kosmos, co się dzieje w, w niebo, że rzeczywiście atakują y, kosmici. Tak to sugestywnie zrobił, więc na podstawie tego Hollywood go zatrudniło. No, mnóstwo osób się y, pojawia z tamtego okresu, bo oczywiście oprócz y, rzeczonego już Mankiewicza, oprócz Orsona Wellesa, Louis B. Mayer, czyli no jedno z M w, w nazwie M G M. Pojawia się Irving Thalberg, facet, producent genialny i, i świetny. To on między innymi stał za tym, żeby bracia Marx przeszli z Paramount do, do M G M. Nawet jest taka jedna anegdota, częściowo opowiedziana, aczkolwiek ja ją, ja ją znam. Thalberg miał taki problem, że zbyt dużo rzeczy robił naraz. To znaczy potrafił umówić się na spotkanie, by w trakcie tego spotkania wyjść i pójść na inne spotkanie. By w trakcie tamtego spotkania pójść na inne i ktoś czekał u niego w gabinecie przez dwie trzy godziny. No i bracia Marx byli u niego w gabinecie. Okej, przepraszam, muszę wyjść na spotkanie. No i wyszedł. Mija godzina, dwie i jego nie ma. Co zrobili bracia? Rozebrali się do naga, przynieśli Albo, albo kiełbaski, albo ziemniaki. W tym momencie to tam naprawdę dwie wersje chodzą i zaczęli sobie smażyć. Po bodajże godzinie czy, dwa, czy dwóch wraca Thalberg, patrzy. Okej, wziął, rozebrał się, zaczął z nimi smażyć i powiedział, od tej pory każde, na każde spotkanie z braćmi Marx przychodził punktualnie i nigdy nie wychodził. Bo to był któryś z kolei, bodajże drugi albo trzeci raz, kiedy no, bracia musieli na niego czekać, a to były wariaty. To były bracia Marx, to byli wariaty, ale to jest temat całkowicie na, na, inną, yy, na inną recenzję. Yy, Reasumując, jak najbardziej, oczywiście, że tak, bardzo podoba mi się ten film, bardzo podoba mi się ten film. Stylistycznie jest ciekawie, nostalgia. Oczywiście, że tak, jeżeli zobaczysz jakikolwiek inny film, jak już mówiłem wcześniej, Obywatel Kane, stare filmy, bo nowych oczywiście nie ma, Alfreda Hitchcocka, filmy z, z Cary Grantem, cokolwiek z tamtego okresu, oczywiście rozpoznasz ten styl i według mnie jest to dobrze zrobione. Bardzo mocna strona to jest aktorstwo, warstwa muzyczna niespecjalnie mnie, przyznam szczerze, przekonuje, dlatego daję niestety tylko, tylko, tylko siedem na dziesięć, ale to i tak oznacza, że film jest warty, warty polecenia. Spokojnie, według mnie tutaj się rozbije o nominację do Oscara, pojawi się zapewne kilka, bo Hollywood kocha siebie, Hollywood kocha biografię, Hollywood kocha filmy oczywiście o upadłych bohaterach. Wiemy, jak to było w przypadku y, Pięknego Umysłu, w przypadku Reja i tak dalej, i tak dalej. Najpierw wszystko jest super, potem jest spadamy y, na dno, potem, jak to mawiał Bodzio Smoleń, odbijamy się od dna, żeby się nie oberwało, albo żeby się oberwało. Więc jak najbardziej. Wydaje mi się, że to jest dobre kino, warte polecenia i chociażby dla tej roli Gary'ego Oldmana, który, przyznam szczerze, że nie ma znacz- nie ma dla mnie sprawy, czy y, gra policjanta w Leonie za, za, Zawodowcu, czy gra Drakulę, czy jakikolwiek inny film weźmiemy, gdzie jest y, czarnym charakterem, albo z, taka mała drugoplanowa rola jako komisarz Gordon w trylogii y, o Batmanie, trylogii Nolana, tam też jest świetny, więc Gary Oldman to jest rewelacja, naprawdę jest dobra sprawa. Cóż tu dużo mówić. Wziąć, zapauzować, obejrzeć na Netflixie, bo jest dostępny już od zeszłego piątku i cieszyć się. Ostatnimi czasy, przynajmniej w moim przypadku, zarówno Netflix, jak i Amazon Prime są to dwa źródła, gdzie mogę obejrzeć nowe produkcje. Wiadomo, kina pozamykane niestety jeszcze przez czas jaki będą, więc jeżeli uwielbiasz filmy Netflixa, uwielbiasz fa- fajne recenzje, proszę bardzo, tutaj jest lista filmów Netflixowych, które do tej pory poczyniłem. Tutaj oczywiście, że tak, daj suba, włącz dzwonek, pamiętaj o tych wszystkich rzeczach. A cóż, my widzimy się przy okazji kolejnej recenzji w piątek za tydzień. Cześć!